Dobra, mam do tej poszukiwania.
Idź, panie Paweł.
Zatrzymaj się. Zatrzymaj się.
Trzymaj się.
Bierz go, on biegł na cenę.
Stój! Stój, bo strzelam! Kuj.
Dobra.
Masz to na bodycamie?
Zakuwam lewa, prawa. Ta mam, biorę cię pod pachę. Nie ma, idziemy.
Dobrze, bo ja nie miałem, ale super.
Weź mi otwórz bramę. Dzięki.
Mało.
Małą, mówię, mało dostanie. Jestem... Okej. Też to słyszycie?
Ta. Ty, Dexter, będziesz musiał przeprowadzić.
Ta, tylko żebyś miał
Aha, dobra, to w sensie no.
Nic nie robił, wyzywał
nagranie tego, pogadać.
Ta, mam.
go ktoś. On to ignorował całkowicie.
A w sensie kto to zrobił? Kto ignorował to?
Nexi, Nexi.
Ty idź pójdź schodami, ja windą.
Okej. Dobra, przykuwam cię do łóżka.
Super. No okej. No to tam. Słucham. Czekaj, przepraszam, to moja legitymacja, wiem, że drugi raz, ale muszę.
Widzę cię.
Proszę zobaczyć, słychać pana.
No, co chciałeś, James?
Okej, gdzie znajdę pana dokumenty?
Nie, tego właśnie gościa. Co ty mi
Okej, no biegłem po niego.
No to znalazłem pana, o, znalazłem.
Chodź na chwilę.
Paweł Hajnowski, wiek 25 lat.
Gdzie go znalazłeś? Gdzie on pobiegł?
Gdzie znajdę pana licencję? W tej samej kieszeni, co dokumenty.
No on biegł i wybiegł za bramę. Z Dexterem go wzięliśmy.
Dobra.
Okej.
On uciekał przed nami.
Ej, Dexter, Dexter, nie?
Nie ma na ten. Na broń nie ma. Bo nie ma CD. Nie ma pana licencji na broń. No okej, teraz pana przeszukam od góry do dołu, żeby sprawdzić, czy nie ma pana żadnych nielegalnych przedmiotów. Ech. Nie ma nic pan nielegalnego, ale... <laughs> No okej.
Zamyślę się na 5 sekund. No, na kilka.
Teraz odepnę pana.
Co?
Proszę, a teraz wiem.
Na kilka sekund się zamyślę.
Proszę obrócić się do mnie twarzą.
No, słucham, słucham. No.
Może pan?
Ta. Nie mogę teraz, bo mnie przypojąłeś.
Leonardo, przypnij. Weź go ten.
Dobra, już idę. Odkuwam pana od łóżka.
Synu. O, super.
No.
Miękniaczku, przecież się nie da grać na
Tylko nie patrz.
Weź sobie go przypnij potem.
TPS, na TPS-ie tego GTA.
Teraz. Taryfikator, fotorobot. Nie jest poszukiwany.
Cicho, cicho.
No okej, teraz sprawdzam cię w taryfikatorze.
No.
Tylko teraz jeszcze raz przykuję do łóżka i wtedy takie procedury.
No to teraz może być cienko, bo dzisiaj mnie łapali.
Dobra, wychodzę.
Przyznam się.
No ale już z buta masz.
Ale jak? Łapali.
Za trzy niezłapane opaski mnie zabili i złapali na FBI.
Ale powiem ci tak.
Dexter, pamiętaj, że zalicz mu to mocniejsze jakby, wiesz, to wtargnięcie, nie?
No tak, no zamknięcie mocniejsze, to nie może być do takich, wiesz.
Weź synu mi opaski nie...
LP21.
Weź mi synu, nie zakładaj.
Na cele się. Z buta oczywiście.
A ile masz gotówki od razu, to powiedz.
O, $1000, panie.
No to będzie założyć trzeba.
O, to znowu mnie będą ścigać, zajebiście. <laughs> To sobie posiedzimy.
Uhu, ale sprzęcik na pleckach, James.
Jeszcze opaseczka będzie.
No tam to tylko MK1.
No zawsze coś.
Dziś jest jeszcze MK2 w jakimś aucie.
Ten najdłuższy film to będzie na YouTubie.
Dostałeś Basica?
Dzisiaj będę dawał.
No to patrz i się ucz.
Dobrze, dobrze.
Żebyś potem wiedział, nie?
Para pa para para.
William John.
Pa, masz takie?
No, patrz. A, no ja mam takie.
O ty kurde.
I co? 1-4 państwowe, nara.
Skąd ty to masz, William?
I się pożegnamy.
Co?
1-4 państwowe.
Skąd wy to macie?
<laughs>
Skąd wy to macie? Musisz dać walentynkę przewieźć. O Boże.
Ile siedzę z tą opaseczką? Godzinę, pół?
Zaraz ci powie agent.
No.
No.
James, ty jakiś nadpobudliwy jesteś.
No to proszę pana, to są pana, to jest pana wyrok.
No. Czemu tylko 200 koła?
Okej.
No bo to 200 koła, no co ile?
Dobra.
Rejestr karny, tak, wyjście za kaucję, nie. Suma wyroku 70 miesięcy.
Dobra, to już wzywam prokuratora,
O,
Ale
Dexter.
70 to mało.
jeszcze nie wiesz, czy chcesz adwokata, Klapek. On mówi, pamiętaj, na początku musisz sobie adwokata?
Dobra, mogę już siedzieć.
A
Kurczę.
Adwokata?
przedstawiłeś mu prawa?
Tak, przedstawiłem.
Synu, ja chcę już siedzieć.
I wtedy czyż...
Chcesz adwokata?
<clears throat> Nie.
Nie chcesz?
Nie.
No okej.
No to prokurator.
Glaca mi wyskoczy.
No to teraz prokuratora możesz wzywać.
Ja tam nie jestem taki. Nie będę wzywał jakiejś prokuratury.
Czy co, on chce adwokata, czy nie?
Dobra, wsadzaj mnie, synu, bo nie mam czasu.
Nie chcę adwokata, ale prokurator przyjedzie.
No dobra, ale prokurator musi być.
No ale prokuratora, bądźmy szczerzy, raczej nie będzie to 50 miesięcy i opaska.
A akurat często się zdarza, że jest.
No.
Ja miałem dzisiaj ziomka 155 miesięcy i nie było.
Nie wiem.
I jeszcze celkę walnął.
Ja wcześniej miałem ludzi i był.
Dawaj, synu, wsadzaj mnie. Ja lubię siedzieć w więzieniu.
<laughs> Prokuratora.
Musimy poczekać.
Coś w tym jest jednak, coś w tym jest faktycznie. Bo ja nie pamiętam, 200 tysięcy około? Żeby spłacić opaskę? Słucham? Nie słuchać pana.
Nie.
No rozumiem. Czemu nikt nigdzie nie ma tych?
Oj, z tym gowym. Czasem sobie poczekamy. Trochę, nie?
Zresztą... O, no to nie ma dostępnie prokuratorów.
No 10 minut i...
No to 50.
Dobrze.
No
50.
O, nie ma, no to...
to jestem zmuszony panu założyć opaskę GPS.
O je. Cieszę się.
No to... A, pan jest odkuty, okej, no to odkuwam. Co to jakiś... No to proszę ten, obróci do mnie z tyłem. Na którą nogę?
Mhm.
Tyłem. Na którą nogę?
Na środkową. <laughs>
Już druga osoba na lewą.
Mi się uciec im, bo nie jestem przypięty. Misiaczki.
No ale
Ale kowboj.
O!
proszę pana!
Pomachitio, pomachitio! Zostawcie mnie, ja chcę się na melanż.
No proszę pana!
<laughs>
Jestem zmuszony pana przywiązać do zardzewiałej ławki.
No dobra. Dobra, niestety. O, dzień dobry, tutaj jakiś dobry policjant. FBI-owiec, sorry.
Co on mi tam w dupie patrzy? Zobacz. Spokojnie, panie.
No okej, teraz pan na odczyty, proszę zwrócić się do mnie. Twarzą. No, twarzą. Muszę na pięknej twarzy zrobić zdjęcie.
Tak szybko?
Za opaskę.
O.
No.
Tu będzie chyba
A
No, okej.
potrzebny.
tego tu to przed chwilą miałem przecież.
Miałeś go?
Tak, za opaskę zatrzymałem go.
Dawaj, syn. O kurwa, mnie porwaliście.
My go wzięliśmy za ten.
No tutaj rejs będzie potrzebny, nie?
Za wejście na VIP. Aż tutaj doszedł pod celę.
Doszedłem, synu.
Aha, no to bierzecie mu LP21, czyli wtargnięcie na siedzibę
No okej.
O, o.
FIP-u
Tak.
No.
150 i tyle. To dopiszcie mu do opaski, to a nie nową otwórzcie.
O, synu.
Ma 50 tysięcy i tam 200...
No i znowu będzie gonienie. Hehehehe.
No to.
200 chyba tysięcy.
Tutaj ten 100 tysięcy, tutaj taki doświadczony, niech mnie goni.
Ogłoś się. No nie tyle.
To mnie nie dogoni pewnie. Furę se wezmę 400 na godzinę, to mnie nie dogonicie.
Ten też na bardzo doświadczonego nie wygląda.
O.
Dobra, wsadzaj mnie, syn. Już bym zrobił, nie wiem, z 10 minut pracy.
No. No, może tak. Nie masz nic innego. No to okej.
No nie mam nóż to na grzybki, siekiera do drzewa.
Życzę miłej. Życzę miłej rehabilitacji.
Powiedz, że babci pomagasz.
Babci pomagam tam serek z grzybka zdrapywać tym nożem. <laughs> To znaczy co?
Ja ci niestety nie mogę. Ktoś musi wyszyć i założyć, bo nie mam dostępu do rejestru karnego.
No kurde, to mnie wypuści, no.
Excel!
Ja chcę iść na melanż.
Słucham.
Excel, potrzebny jesteś.
Chcę iść na melanż, no.
Rejestr karny, chodź załóż.
Nie.
No weź mnie ten 100 tysięcy, no kurde.
Tak.
Masz i opaskę GPS ma jeszcze.
Weź,
To mu
Proszę,
niech mnie weźmie ten 100 tysięcy, bo widzę, że
wypisać, ta?
Tak.
Wypisz mi wszystko, co mam wypisać.
doświadczony syn.
No i opaskę GPS daj jeszcze.
Aż kurde.
No tak, wiesz, był GPS.
O, GPS-ik.
Okej.
Znowu będzie gonienie, fajnie.
Leonardo, chodź na chwilę, patrz.
Idę.
Patrz na moje ręce. Jaki scyzoryk.
No fajne, fajne. Na grzybki można iść takie.
No.
A na ile go wstawić?
Bo
I kaucja, ile jest
50
55...
karny?
bez kaucji.
Kaucji nie ma.
Kaucji nie ma. A rejestr karny jest czy nie ma?
No jest, dlatego tu jesteś.
No tak, właśnie, po to ty jesteś.
Dawaj szybko na więzienie, proszę. Misiu uciekać, bo otwarta cela.
No.
Synu, powiem ci tak, trzymaj stopy. Trzymaj, bo ja butów nie mam. I ucieknę zaraz. <laughs>
Miłej resocjalizacji.
Nie. Pomachidja, pomachidja.